Czy wiecie, jak ogromny wpływ mają fazy Księżyca na przypływy i odpływy oceanów? Przekonałam się o tym niedawno, przebywając w Irlandii.
Pierwszy raz w życiu widzę odpływ oceanu. Coś pięknego.
Oczywiście przypływy i odpływy oceanu mają miejsce każdego dnia, jednak to, co było mi dane zobaczyć w czasie nowiu, było niezwykłym zjawiskiem, o czym zapewnili mnie przyjaciele mieszkający w Irlandii od ponad dwudziestu lat.
Stąpam po dnie oceanu, dosłownie. Normalnie tutaj jest dno. Stąpam, stąpając po dnie oceanu. Tak mogę powiedzieć. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego.